Grzegorz Niecko i Jan Tatarowicz. No, nasze gwiazdy Ninja Warrior, nie da się ukryć. Wy mieliście przyjemność być na linie pod górą Midoriyama. Ty prawie doszedłeś na szczyt, prawie wcisnąłeś ten bazer. Grzesiu też był niedaleko. Chłopaki, jak jest dzisiaj? Jak samopoczucie?
Jest w porządku, jestem skupiony na torze, więc tym razem nie zrobię tego, co w ósmej edycji. <laughs>
Czyli tego małego błędu, czyli przypomnijmy sobie dotknięcia elementu, którego nie było można dotykać. Grzesiu, a ty jak tam?
No też ze spokojem, my tu z Jankiem się wspólnie wspieramy, także trzymamy za siebie nawzajem kciuki.
No właśnie, bo wy się tak chyba zaprzyjaźniliście, mam wrażenie, jak tak obserwuję gdzieś tam na backstage'u.
No, to jest jeden z największych profitów tego programu, że byliśmy w stanie się poznać.
Czyli się kumplujecie teraz.
No oczywiście.
I to dzięki Ninja Warrior.
Oczywiście, dzięki Ninja Warrior.
Czyli Ninja Warrior robi nie tylko <laughs> dzieci, ale też tworzy piękne przyjaźnie. <laughs> No dobrze, który pierwszy?
Grzesiek.
Grzesiu na start, a my z Jankiem sobie pokibicujemy i pokomentujemy.
Tak jest.
Deal?
Powodzenia, Grzesiek.
Powodzonka. O, słodziaki.
Słodziaki. Panie i panowie, jedyny, niepowtarzalny, legendarny Grzegorz Niecko.
To prawda, jedyny, bo jako jedyny dwukrotnie atakował górę Midoriyama.
Zgadza się, to jest nieprawdopodobne, tak niepozorny gracz tego sportu jak Grzesiek Niecko. Zawsze w koszulce, bo jak sam mówię, ale lekko ulany taki jestem, no nie będę pokazywał mojej sylwetki, ale jaka tam drzemie siła, jaka tam drzemie technika i precyzja pokonywania technik, skoro dwa razy już szarpał Midoriyamę.
I tak przekornie trochę, on nigdy nie został Last Warrior Standing, natomiast to jest zawodnik, który najczęściej był na podium we wszystkich edycjach.
Absolutnie pierwsza liga, absolutnie Liga Mistrzów Zawodników Ninja w Polsce.
No i Grzegorz Niecko, my sobie tak gadu, gadu, a on tutaj pokonuje tę kolejną przeszkodę. Grzesiu Niecko już czwóreczkę zaliczy. Ja już wychodzę go tutaj witać, bo on wiemy, że on ma klej.
No!
On ma klej w rękach, jak szczypiorniści przyklejają sobie piłkę, tak on trzyma te przeszkody.
To on teraz przykleja właśnie, o, w tym momencie przykleił pierścienie i gwarantuje, że się nie odkleją do samego końca.
Nie ma szans, zobacz, jak on maszeruje, jaka to jest precyzja, jaka to jest technika.
Chodź go przywitamy tak tutaj. O, jaka nuda, o.
<laughs>
<laughs>
Zobacz, Grzesio. Ostatnia przeszkoda, krzywa ściana.
Nie, no na pewno go zatrzyma krzywa ściana. Jest to, o Jezu, jakie będą problemy, nie.
Nie, już jest?
Ty, nie wiem. Czekaj, bo coś...
Nie, nie, na górze coś jest.
Słyszałeś coś, czy nie? Boże, jaka nuda. <laughs>
Grzesiu, powiedział Janek, że to jest ten profit Ninja Warrior.
Cześć, Grzesiu.
My też mamy ten profit i że mogliśmy ciebie spotkać i nic się nie zmienia.
Wzajemnie, wzajemnie, bardzo się cieszę.
Tak jest, tak jest.
I nic się...
Już który to raz się widzimy już.
Wiesz co, ja już przestałem liczyć po 10. <laughs>
Ale już nawet bardziej polubiliśmy te spotkania po Ninja, nie?
Nie no, jasne, zdecydowanie. 1:25 to twój czas. Według tego, co nam podaje wóz. Bardzo dobry czas, także o półfinał w ogóle się nie martw. To jest, wiesz co, no muszę zadać takie pytanie. Czy któraś przeszkoda sprawiła ci problem?
Ja bym chciał wiedzieć, 1:25 to jest póki co czas.
Lider.
Lider, lider.
Lider, lider, spokojnie.
Okej.
Pasuje, jest okej?
Jest okej, może być.
No i teraz tak, Grzesiu, czy jesteś przesądny?
A co masz na myśli?
Mam na myśli to, że podczas 8. edycji zostałeś tu u nas na górze podczas przejścia Janka Tatarowicza i pamiętamy, co się wydarzyło.
Mieliśmy pół roku na przygotowania, teraz będzie na pewno replay.
Nie, ale nie, ja, uciekaj stąd. Nie, nie, ja jestem przesądny.
Nie?
Nie, nie, nie zostawiam Grześka, nie.
Ja zostaję i nigdzie nie idę.
To nie, czekaj, spluń 3 razy przez lewe ramię.
Na pewno? Dokładnie. Ale to może nie na mnie. A dobra, dobrze, że na Julka, no. <laughs>
<laughs> Przez lewe.
To co, zostajesz?
Zostaję, zostaję.
Przełamujemy? No to
Dawaj do nas, dawaj do nas,
Mi poproszę
zostaje,
dawaj do nas.
mikrofon.
przełamujemy.
Masz mikrofon, to jest twój.
Jedziesz, Janek, ogniem!
Zostajemy.